Chowaj ta się. Ja skanuję, zaraz będzie podchodzić. Jeden jest na pewno gdzieś tu. Chodź ta się razem. Jeden jest gdzieś tu, frajer. Jest tu. To mamy tam. I drugi jest tu. I trzeci jest tu. Spokojnie. Dajcie im się tłuc. Proponuję na dach wlecieć. Albo tego najpierw frajera porobić.
Na dachu są, na dachu są.
Tu jest jeden frajer się chowa. Tu jest na dachu jeden. I tu jest trzeci. Tu jest dwóch, dobra. Tu jest dwóch. Nie szaleją, Giciu, nie wychylaj. Nie wychylaj, Giciu, bo tu jest dwóch frajerów. I tu jest trzeci frajer.
No, no dobra, no.
Czyli jest trzeci. Dobra. Czyli tak, granat taki są, mam dwa takie.
Nie mam żadnych granatów.
Chodź ta bliżej. Ja to mam chyba chłopa.
Uważaj, ten cały czas kasku nie wiem.
Kasku nie ma.
Podlatujemy na dach?
To jeszcze gdzieś jedna ekipa.
Podlatujemy na dach?
Dawaj.
Chodź ta. O to chodzi, kurwa. Lobby beat, lobby, lobby beat. Chować się.
Jeszcze jeden gdzieś.
Chować się. Chować się, pany. Lobby, guys.
Gdzie ty jesteś?